Więc robimy to w tego. Pierwsza moja mega ewolucja. Kozak. Kozacko to wygląda. Bez kitu. Cześć, jestem DILTEK. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od śniadania. Jajeczniczka. Masakra. Jest późno, jest niedziela. Późno wróciłem do domu. Ale dzisiaj mega ewolucję. Po raz pierwszy. Boję się, że będzie padać, więc trzeba szybko zjeść i wychodzimy nagrywać odcinek. Zapraszam. Także na początek odcinka pokażę Wam mój wczorajszy lucky trade z Maćkiem. Już nie było słońca, w sensie był wieczór, więc nie było jak nagrywać, ale wymienialiśmy SHINY Charizard z Blastburnem za Czarka z Blastburnem, więc generalnie spoczko. Oczywiście seteczka by się przydała, ale jak to moje szczęście <laughs> do Lucky Trade'ów i Shiny. Wyszedł słaby, bardzo słaby, liście. Także 12, 12, 12, oczywiście stransferowany. Bo bez kitu, no nie potrzeba w ogóle czegoś takiego trzymać. Nie ma sensu. Także dzisiaj idziemy na mega rajda. Znaczy, mam nadzieję, że w ogóle będzie jakiś mega rajd, w ogóle będą ludzie, bo jest taka pogoda, wiecie, jakby miało zaraz się rozpadać. Generalnie taki tip dla Was, jeżeli macie sporo znajomych, to możecie na przykład podpisać tak jak... Aj, nie nagrywam ekranu. Dobra, ale to Wam dogram. Możecie podpisać swojego buddy, tak, jeżeli ktoś wchodzi w Was we friendach, to wtedy widzą po prostu nazwę waszego buddy Pokemona. I ja mam na przykład Inf, Mega i T5, tak? Więc następnym razem, jeżeli będą otwierać wasze gifty, będą widzieć nazwę waszego Pokemona, no to będą wiedzieć, że chcecie otrzymywać zaproszenia na remoty, nie? Oczywiście. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Dzisiaj kolejny taki tip dla was. Generalnie, jak możecie tu zobaczyć po boku, we wrześniu mamy 5 Spotlight Hour, więc 5 Również, jak możecie tu zobaczyć, szał, <laughs> youtuber na osiedlu. Mamy 5 Spotlight Hour, mamy Iwkę, mamy Houndoura, Tentacula, Spearowa, Skitty, więc no 5 Spotlight Hour <laughs> na akurat 5 wtorków w miesiącu. Więc mamy za pierwszy, ja tu nie widzę, mamy Catch Exp, później z Houndourem mamy 2 razy Catch Candy, później mamy Transfer Candy, to o tym będzie tip dla Was. Spearow mamy 2 razy Evolve, Exp i na końcu mamy Skitty i mamy 2 razy Catch Stardust. To też nas oczywiście powinno interesować. No zależy, musicie wybrać. No raz w tygodniu można <laughs> wyjść sobie na tą godzinkę, tak, pograć i mamy szansę na Shiny. No jedynie ze Spearowem nie mamy szansy na Shiny. Ale jaki tip wam chciałem dać, to ja już sobie boksy przygotowuję do tego mas transferowania z Tentakulem. To będzie 15 chyba, tak? I mam po prostu przygotowane boksy, które są stradowane już, mają słabe IV-ki i tylko przytrzymuję tak i będę robił X. I ile ich tutaj jest? 150 poków do transferowania, plus jeszcze hitrany, jakieś takie rzeczy, wiecie, legendarne. Więc można sobie już tak skrócić, po prostu przygotować te poki i później tylko wpada godzina 18 i transfer. I mamy candy razy 2. Spoko. W ogóle w ten weekend są food trucki w Parku Bródnowskim. Jest dla mnie miejsce w gymie, więc spoczko. Kogucik, jeszcze tu nawet nie mam złota. <laughs> Ale jest niedziela, dużo ludzi. Food trucki. No, może mogliście wczoraj zobaczyć na moim Instagramie, na story. Jadłem kubańskiego burgera, który w sumie nie wyglądał jak burger, ale gdzieś wam tutaj go pokażę. W sumie mało tych food trucków, ale nie było tragedii. Dobra, jesteśmy w parku. Jak widzieliście, food trucki. Nie będę tam przechodził, bo muzyka i <laughs> pełno ludzi. Nie chcę, żeby ktoś się przyczepił, że go nagrywam czy coś, <laughs> więc lurki się palą, ale no żadnego rajdu nie ma, <laughs> żadnego mega, także mam nadzieję, że może ktoś mnie za chwilę invite'nie na jakiegoś mega rajda.
Ale ja jeszcze nie zacząłem swojego questa na Beedrilla Mega, <laughs> więc możemy to zrobić tutaj. Ja sobie tylko odpalę Lucky Egga i Star Piece'a, bo widziałem, że tam też jest Stardust w nagrodę, a mam tego sporo. 167 Star Piece'ów, <laughs> więc generalnie luzik. Dobra, ale no jak widzicie mój czarek Charizard. Charizard to jest oczywiście seteczka. Wczoraj mi wpadł Best Buddy z Lucario, więc teraz nie pamiętam, jak to się wpisywało. Best 5 Buddy 5? O, Buddy 5. Także mam 31 Best Buddy wbitych. Za chwilę byśmy mogli w sumie wbić dwa następne. Czy nie wiem, czy w sumie by się wbiły, ale <laughs> dobra. To póki pamiętam, odbiorę sobie expa. Tutaj dostałem info, że nie musimy synchronizować naszych jajek, więc mogę sobie odebrać na spokojnie. Dziękóweczka oczywiście. Dobra, poczekamy na expa. Jest, spoczko, coraz bliżej do 300 milionów expa. <laughs> Będzie spoko. Także teraz questik. Tam widziałem, będzie Team Go Rocket do pokonania. Tutaj będziemy mieli Weedla, więc Weedle może być shiny, ale nie jest. Nie mam setki. 191, to nawet nie wiem, czy to jest setka. Oczywiście łapiemy go strikiem. Cyk, 191. Mamy 25 mega energii. Spoczko. Dobra, jajeczka. Same dwójki mi wypadają ostatnio, nie wiem czemu. Co jest, kurczę. <laughs> Także zobaczymy, może wypadnie 9 dych, to zrobimy wykluwanie 9 razy 10. Dobra, także teraz zobaczmy, co tutaj nam profesor Willow mówi następnego. Power Up 5 Pokémon, Evolve Weedle, to nie będzie problemu. Dobra, i Power Up, dobra, Weedle. Zrobimy ewolucję Shiny. A co? W zieloną kakunę. <laughs> Także generalnie spoko. Jeszcze mi trochę ich zostało, chociaż troszeczkę ich usunąłem, bo oczywiście nie mam miejsca. Ten kurczę 15 września jest też troszeczkę późno, więc no jak widzieliście, 150 Pokémonów jest do usunięcia nazwane X. Pewnie to nie są wszystkie jeszcze nazwane, ale są stradowane, więc no na pewno są do usunięcia, ale no wiadomo, takie jakieś Gible, Deino, tak, no zresztą mogę wam tutaj przewinąć. Timbury, tak, to wszystko jest po tradzie, więc tutaj mamy Beldamy, Chansey, Deino, Gible, różne rzeczy, które no po prostu no są rzadkie i te dwa razy candy się przydadzą, nie?
Dobra, także Power Up to sobie za chwilę zrobię i teraz Team Go Rocket pokonać musimy, więc musimy iść w przeciwnym kierunku.